Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan. A ja tutaj mam przy choince i przy, na świątecznym stole mam kutię. Elegancka, super fajna kutia do jedzenia. Zaraz skosztuję, jak ta kutia smakuje. Kutia, wiadomo, jest z maku i ze zboża. No i jest z bakaliami różnorakimi, orzeszkami, rodzynkami i różnymi innymi bakaliami. I ja teraz skosztuję, jak kutia smakuje. Czy jest dobra? Aha, i z miodem. Też kutia jest z miodem. Nie z cukrem, tylko z miodem. Tak, taka makowa. Mhm. Makowa kutia i bakalie, olejek migdałowy, no i też skórka pomarańczowa jest tutaj. Także bardzo smaczna kutia na święta. Pozdrawiam wszystkich i wesołych świąt. Na razie, cześć.